Cześć, witajcie, z tej strony Monika. Wiecie co, mam takie natchnienie. Ostatnio słucham bardzo dużo polskiej muzyki i właśnie mam takie natchnienie dotyczące właśnie języka polskiego i tej polskiej muzyki, która jest dla mnie w tej chwili odkryciem, dlatego że przez wiele lat jednak nie słuchałam tak naprawdę polskiej muzyki i nie do końca wiedziałam, co w tej chwili jest na rynku. A jak się pojedzie do Polski, to znowu w Polsce też w radio bardzo często słyszę utwory, które słyszę tutaj. Więc dopiero jak zaczęłam słuchać po prostu polskich piosenek, tego, co się dzieje w tej chwili na polskim rynku, to dopiero teraz jak gdyby zobaczyłam naprawdę, jak ten potencjał wygląda, jak to wygląda w tej chwili, czyli ostatnie 10 lat, co nowego powstało, jakie kawałki, jacy wykonawcy, <clears throat> czy jest tam w czym wybierać, czy też nie. No i oczywiście wiadomo, że są jakieś utwory, które zupełnie mnie nie ukoiły, ani nie zdenerwowały, ani w ogóle nie wzbudziły we mnie niczego tak naprawdę. Więc o tych utworach tak naprawdę nie mówię. Natomiast jest również cała rzesza zarówno utworów, jak i wykonawców, którzy mnie rozkochali w sobie niemiłosiernie i uwielbiam w tej chwili do nich powracać. I nawet niedawno przygotowałam projekt taneczno-pantomimiczny właśnie z polską muzyką w tle, gdzie polska muzyka była, teksty, muzyka były właściwie narratorem i powiem Wam, że moje dzieci nawet same rozkochały się w tych utworach, które były właśnie w projekcie, były zaangażowane do projektu, a to nie były utwory dziecięce, to nie były utwory dla dzieci, to chyba był tylko jeden utwór z piosenki z filmu dla dzieci, z animacji dla dzieci, a cała reszta to były po prostu piosenki normalne dla dorosłych, to co można usłyszeć w radio i tak dalej, i tak dalej. Więc słuchajcie, żeby nie przedłużać, <clears throat> bo wiadomo, że czas jest bardzo cenny dla każdego. Jest to nagranie moje po bardzo wielu latach już właściwie w tej chwili nieobecności. A wtedy, kiedy moje dzieci były bardzo małe, to wtedy Wam poddawałam różne materiały na naszej stronie, żeby Wam przypomnieć, jaką wartość ma przekazywanie dzieciom języka polskiego, jeżeli rodzicie i wychowujecie te dzieci poza krajem. I ja sama pamiętam, że Miałam naprawdę bardzo różne odczucia, <laughs> dlatego że tak, moja motywacja pierwotna była bardzo, bardzo osobista. To znaczy nie wyobrażałam sobie rozmawiać z moimi dziećmi po angielsku, ponieważ chociaż posługuję się tym językiem i funkcjonuję w tym kraju, w którym się mówi po angielsku, to dla mnie ten język nie ma w sobie żadnej intymności. Jest tak bardzo powszechny, jest tak bardzo ogólnie dostępny i jednocześnie jest tak bardzo wyświechtany na swój sposób, że ja po prostu nie czułam, że mogę swoje uczucia przekazać swojemu dziecku albo swoim dzieciom właśnie w tym języku. Natomiast język polski jest ze mną od zawsze. W tym języku się wychowałam. Tak miałam, że faktycznie pierwsze lata swojego życia naprawdę nie słyszałam żadnego innego języka, oprócz takiej możliwości, powiedzmy, usłyszenia czegoś w radiu albo w telewizji. Więc jakby mój poziom emocjonalny w tym języku jest właściwie wyrażany naprawdę każdym słowem. Podczas kiedy język angielski mi nie daje takiej możliwości. Też być może są to też indywidualne preferencje, kiedy po prostu jakiś język nam się nie podoba. Na przykład ja wiem, że mi się nie podoba język niemiecki i właściwie nie podoba mi się język angielski, natomiast ubóstwiam język francuski i właściwie w pewnym momencie również przekonałam się do języka rosyjskiego, którego kiedyś bardzo nie lubiłam, a później okazało się, że jest tak samo miękkim i melodyjnym językiem w moim odczuciu, jak właśnie język francuski. Więc to są naprawdę, jak słyszycie, bardzo indywidualne gusta i guściki. Ale teraz do meritum. Zaczęłam od muzyki polskiej i od tego, że dawno nie słyszałam polskich utworów współczesnych. I teraz właściwie się rozkoszuję właśnie słuchaniem polskiej muzyki i naprawdę u mnie w domu generalnie można słyszeć polską muzykę. I co z tego wynika? Zaczęłam się zastanawiać nad tekstami. Ja kiedyś pisałam swój licencjat również z polskiej muzyki, dlatego to jest naprawdę dla mnie temat niezwykle ważny i bardzo mi bliski. Więc jeśli popatrzymy historycznie na przykład na piosenki lat 60., później na piosenki lat 80., de facto te wszystkie piosenki, albo znakomita większość, albo te piosenki, które zapadły nam głęboko w pamięci, to są piosenki, które mówiły o pewnej rzeczywistości, która się wtedy działa w kraju. A jak wiemy, w kraju coś się zawsze działo. Właśnie w tamtych latach coś się działo. To nie był kraj bezimienny. Tam mieszkali ludzie, którzy musieli o coś walczyć i wbrew czemuś działać i z czymś walczyć. Mieli jakąś motywację do tego, żeby nad czymś panować, po to, żeby coś innego nie zawładnęło nimi.
I to było wyrażane w tekstach, to było również wyrażane w tym, jak bardzo władze daleko szły w kierunku ograniczania wolności artystycznej. I to oczywiście ograniczenie, tutaj na przykład mam w głowie Maanam, to ograniczenie oczywiście wpływało na wszystkich ludzi jak płachta na byka, bo wszyscy wiedzieli, że ponieważ ten zespół w tym momencie naprawdę wyraża pewną jedną piosenką bardzo dużo, to jak gdyby poprzez zabronienie emitowania tej piosenki w radio wszyscy wiedzieli, że właśnie teraz jest czas na to, żeby w sercu otworzyć się właśnie na ten utwór. Słowa w polskich piosenkach czasami są niezwykle intymne i wcale nie mówię o intymności erotycznej. Mówię o intymności ludzkiej, o naszych dogłębnych odczuciach, o rzeczach, które nie umiemy powiedzieć, których nie umiemy powiedzieć bezpośrednio, do których naprawdę potrzebujemy prawdziwej metafory, takiej metafory, która dla każdego naprawdę znaczy coś innego, która jest tak niezwykle z jednej strony neutralna, ale z drugiej strony tak bardzo powszechna, że każdy się w niej odnajdzie, a zakładając, że każdy jest indywidualną jednostką, każdy odczyta tę metaforę w bardzo subiektywny sposób. I wydaje mi się, że właśnie w tej chwili znowu pojawia się w Polsce fantastyczna fala piosenek, utworów, artystów, muzyków, którzy mają nam coś do powiedzenia. Zarówno samą kompozycją muzyczną, jak i tekstami. Nie musimy już wracać do piosenek z lat przeszłych, bo już znowu możemy się delektować muzyką współczesną. Nie mówię w tej chwili o całej muzyce i jest to oczywiste chyba dla każdego. Nigdy nie jest tak, że muzyka jednego kraju w całości jest genialna. Absolutnie nie. Daleka jestem od takiego stwierdzenia. Ale są naprawdę przestrzenie muzyczne w polskiej muzyce w tej chwili aktualnie, które naprawdę potrafią pobudzić wyobraźnię i wyrazić bardzo dużo naszych emocji.
Naprawdę miałam taki bardzo duży rzut właśnie tych emocji i zrozumienia teraz niedawno, gdy przygotowywałam właśnie projekt pantomimiczny na WOŚP 2020. I był to projekt realizowany przez osoby dorosłe i dzieci. Więc podczas kiedy dorośli znają większość tych piosenek, dla dzieci były to piosenki, które dopiero te dzieci miały szansę poznać. I okazało się, że naprawdę utwory, zarówno muzycznie, nie mówię, że wszystkie utwory, ale zarówno muzycznie, jak i słownie, razem z tą przestrzenią teatralną, za pośrednictwem której wyrażałyśmy, bo były tam same dziewczyny, kobiety, wyrażałyśmy pewien scenariusz. Dla tych dzieci, które wzięły udział właśnie w projekcie, naprawdę to miało wrażenie. Te dzieci rozmawiały, przygotowując się do tego występu na próbach, czy między próbami, w domach. Przygotowywanie do występu, przygotowywanie tej pantomimy wywoływało w nich potrzebę rozmowy. Oczywiście była ta potrzeba rozmowy, ponieważ dzieci musiały wiedzieć, co przedstawiają. Natomiast ona również wynikała z nich. I myślę sobie, że właśnie jednym z kilku elementów, jednym z kilku powodów było to, że do tych dzieci zaczęła trafiać muzyka i zaczęły trafiać do nich teksty. I cały scenariusz niejako pokazany właśnie poprzez tę muzykę, tańcem i ruchem, grą aktorską, całość, nad którą pracowaliśmy, była tak bardzo głęboka, że te dzieci w wieku 5-7 lat czy 5-8 lat to były dzieci, które naprawdę zaczęły odczuwać właśnie cały ten projekt. Do tego stopnia, że czasami teraz, chociaż już minęły 2 miesiące, niektóre dzieci wracają do tych piosenek i do tych fragmentów piosenek i po prostu zaczynają je słuchać i proszą, żeby mogły usłyszeć, czy mogłyby usłyszeć te piosenki w całości. Myślę zatem, że to już właśnie był taki pierwszy krok na drodze tych dzieci do poznania polskiej muzyki współczesnej. Drugim krokiem było to, kiedy te dzieci zobaczyły reakcję niektórych ludzi na scenie i kiedy zobaczyły, że naprawdę niektórzy dorośli mieli łzy w oczach. I to, myślę sobie, było jeszcze jednym dodatkowym elementem. Być może te dzieci tak do końca tego nie zauważyły, ale my, dorosłe aktorki, zauważyłyśmy to i później znowu były rozmowy na ten temat. I znowu dzieci zobaczyły, że faktycznie były dreszcze, były łzy, były emocje, których nie można było powstrzymać. I to wszystko właśnie było wywołane przez polską muzykę.
Przez nasz talent, przez nasz scenariusz, przez taniec, grę aktorską, tak. Ale pamiętajcie, że narratorem całego przedstawienia, narratorem całego przedsięwzięcia, całej pantomimy była polska muzyka. I ja wiem, że się rozgadałam, może nie aż tak dużo, mam nadzieję, że powiedziałam treściwie to, co chciałam przekazać. Powiedziałam Wam to, co chciałam przekazać. Wydaje mi się, że to jest, słuchajcie, naprawdę bardzo ważne, żebyście dali szansę swoim dzieciom poznać właśnie ten język, który jest językiem waszych uczuć i żebyście, nie wiem jak bardzo byli biegli w językach drugich czy trzecich. Jeżeli wychowaliście się w języku akurat polskim, naprawdę wasze emocje są w tym języku. Pewna sfera emocji jest bardzo głęboko zakorzeniona właśnie w tym języku. Jest bardzo zakorzeniona w tej mentalności, w tej kulturze, kiedy ludzie rozmawiają ze sobą i naprawdę rozmawiają bardzo często sloganem, którego nawet już nie rozpoznają, nawet nie wiedzą, że to jest slogan aktorski, że to jest slogan muzyczny, że to jest slogan ogólnie kulturowy, polski kulturowy. Ludzie po prostu operują hasłami i te hasła są tak bardzo głęboko w nas, że my nimi żyjemy i nie zastanawiamy się nawet, skąd te hasła pochodzą. Moje dziewczyny na przykład osobiście w tej chwili bardzo często, naprawdę bardzo, bardzo często chodzą sobie i pod nosem śpiewają dzień dobry, kocham cię. I one sobie to naprawdę, <laughs> naprawdę bardzo często nucą i proszą o to, żeby ta piosenka mogła sobie gdzieś tam lecieć w tle, jak jesteśmy w domu. I to jest właśnie to. I to jest właśnie ta piękna metafora, którą później zaczynamy rozwijać, bo ta piosenka ma cały tekst. I ta piosenka o czymś mówi. I to nie jest zwyczajna, normalna piosenka o miłości. Oczywiście, jeżeli ktoś chce ją tak odczytać, to może, ale nie trzeba. Dlatego naprawdę zachęcam Was, żebyście byli bardzo skrupulatni i bardzo, bardzo konsekwentni w Waszym przekazywaniu języka polskiego dalej swoim dzieciom, bo to jest bardzo trudna robota, słuchajcie. Ja jako rodzic mam z tym do czynienia 8 lat. I oczywiście będę dalej. Będę cały czas rozwijała na tyle, na ile będę mogła umiejętności językowe moich dzieci. <clears throat> Przepraszam. Natomiast wiem, że kiedy zaczynam rozmawiać z moimi dziećmi właśnie na tematy językowe, to pamiętam, przypominam sobie samą siebie, kiedy miałam tyle lat i naprawdę ja nie miałam wtedy żadnego pojęcia o językach. Nie miałam żadnej świadomości języków.
Nie miałam, tylko miałam to, że czasami oglądałam coś w telewizji albo słyszałam coś w radiu i to coś było nie po polsku. Pamiętam samą siebie, jak sobie śpiewałam jakieś piosenki angielskie i oczywiście śpiewałam je fonetycznie i nie miałam bladego pojęcia, o czym ja śpiewam. Natomiast piosenki te wpadały mi w ucho, więc ja sobie wtedy je śpiewałam po swojemu. To był mój poziom zrozumienia językowego. Podczas kiedy moje dzieci w tym samym wieku, będąc w tym samym wieku, one już potrafią powiedzieć: <clears throat> mamo, mogę ci opowiedzieć tę bajkę, ale wiesz co, ale opowiem ci ją po angielsku, bo nie umiem jej za bardzo przetłumaczyć. I te dzieci mają już właśnie w tej chwili świadomość, czy potrafią, czy nie potrafią przetłumaczyć. Mają świadomość i pytają: mamo, a jak to powiedzieć po polsku? Albo czasami: mamo, a jak to powiedzieć po angielsku? Więc te dzieci mają dialogi, mają rozmowy na temat rozwoju języka na co dzień, bo my po prostu o tym rozmawiamy. Te dzieci same słyszą, jeśli nie są w stanie powiedzieć dobrze po polsku jakichś dźwięków, one same słyszą, że coś tam nie gra. One same się korygują, ponieważ wiedzą, że coś jeszcze tam nie gra. Oczywiście, gdybym ja była bardziej neutralna i gdybym była bardziej liberalna i nie wymuszała na nich pracy i świadomości językowej, to pewnie tak by nie było. Ale skoro mają właśnie tą mamę, która cały czas dba właśnie o ich rozwój językowy i o tę melodię, o sposób wypowiadania się, dba o ich wymowę po prostu, to one przejmują, bo mam akurat córki, nie jest to mieszana gromadka, one przejmują tę świadomość i one naprawdę tą świadomością w tej chwili żyją i ją rozwijają coraz bardziej. Dlatego myślę, że w którymś momencie, i to wcale nie tak późno, zdolność językowa, zdolność rozmowy na temat języka naprawdę bardzo się opłaca. Dlatego, że te dzieci zaczynają mieć właśnie świadomość tego, co jak brzmi, co można w jaki sposób wyrazić. Podam Wam już tylko dwa ostatnie przykłady. Jeden mój własny, a drugi moich dzieci. I na tym skończę. I mam nadzieję, że naprawdę to nagranie naprawdę Was zachęci do tego, żebyście jednak pilnowali języka polskiego i żebyście jednak czytali z dziećmi te książki i rozmawiali o języku polskim i w języku polskim i rozwijali ten język. Nie opierajcie się tylko o rozmowę codzienną, bo rozmowa codzienna nie rozwija języka. Musicie rozwijać ten język w sposób naturalny. Jeśli dzieci uczą się czegoś po angielsku, czy gdziekolwiek mieszkacie, po hiszpańsku, po chińsku, po francusku, w jakimkolwiek języku. Jeżeli poznają coś nowego, dowiadują się czegoś nowego w danym języku w szkołach, przekażcie im to, dajcie im materiał w języku polskim. Niech one zaczynają poznawać to wszystko w języku polskim. Z całą pewnością od razu nie zapamiętają tego słownictwa, ale im więcej będzie rozmów na dane tematy, tym bardziej to słownictwo gdzieś tam im zostanie i to już będzie tylko później w przyszłości, tylko i wyłącznie słownictwo do wyciągnięcia z pewnej szufladki w ich głowie. Natomiast zarówno słowa, całe wyrażenia, jak i melodia języka, jak i wymowa, to wszystko już te dzieci będą miały w sobie. Więc teraz miałam Wam powiedzieć dwa przykłady. Oto pierwszy. Pierwszy przykład dotyczy mnie samej. Pamiętam, że miałam taki okres, kiedy intensywnie uczyłam się, byłam w szkole turystycznej i uczyłam się wtedy trzech języków. Angielskiego, francuskiego i rosyjskiego. Angielskiego i francuskiego miałam chyba po 5 czy 6 godzin tygodniowo, a rosyjskiego chyba 3 godziny. I pamiętam, że wtedy faktycznie czytałam bardzo dużo książek w tych różnych językach i jeśli było to możliwe, starałam się czytać tę samą książkę właśnie w tych językach. Nie byłam w stanie czytać po rosyjsku, przyznaję, albo miałam zbyt niski poziom determinacji, żeby to robić, bo być może byłabym w stanie, ale chyba właśnie to ta determinacja trochę zawiodła. Natomiast faktycznie przeczytałam kilka książek w swoim życiu właśnie w oryginale i w przekładach. I pamiętam jak dziś, słuchajcie, jest taka jedna książka, Spalona żywcem, Brûlée vive, i przeczytałam ją po angielsku, po francusku i po polsku. I pamiętam, oryginał francuski był tą wersją prawdziwą, pierwotną. I później właśnie czytałam to po polsku i pamiętam, że już zakotwiczyły się w mojej głowie pewne wyrażenia z wersji oryginalnej, które ja czułam właśnie w oryginale, natomiast ja już ich nie czułam po polsku. Oczywiście kwestia tłumaczenia. Tutaj tłumacz jest artystą i dobry tłumacz potrafi naprawdę odnaleźć zarówno znaczenie oryginału, jak i przełożyć to właśnie w tym bogactwie języka polskiego. Więc to jest naprawdę pewien artyzm, to jest sztuka, żeby być naprawdę wspaniałym tłumaczem. I nie każdy oczywiście osiąga taki poziom.
Szczególnie w literaturze pięknej. To naprawdę w literaturze w ogóle to nie jest takie proste. Właśnie, żeby dotknąć te wszystkie symbole, metafory, te wszystkie znaczenia, to jest naprawdę, to jest sztuka. Niemniej jednak pamiętam, że właśnie wtedy miałam te zgrzyty, że w języku polskim niektóre wyrażenia nie były oddane w taki sposób, jak ja je czułam, czytając oryginał. Potem, kiedy czytałam tę książkę po angielsku, zauważyłam, że właśnie wiele zwrotów jest naprawdę bardzo, bardzo podobnych i one mi bardzo pasowały. I ja czułam te zwroty zarówno po francusku, jak i po angielsku. I to już było dla mnie takie niezwykłe doświadczenie, kiedy ja miałam czucie, kiedy ja miałam naprawdę dogłębne czucie pewnej literatury, pewnej książki. Oczywiście później przyszły książki typu Stary Człowiek i Morze, Mały Książę, różne tego typu rzeczy, które właśnie czytałam w tych różnych wersjach i to jest, uważam, naprawdę bogactwo, kiedy samodzielnie możemy sięgnąć po książkę i zobaczyć, jak ona jest napisana w danym języku, jak ona brzmi w danym języku, bo się okazuje, że jednak emocje zawarte w każdym języku są trochę odmienne, wyrażenia są trochę odmienne i trochę inaczej możemy przełożyć treść każdej książki. A teraz druga rzecz. Każdy z Was oglądał Shreka i pamiętam, że wydaje mi się, że to było przy pierwszej części, że tłumacz tej pierwszej części Shreka, to chyba było właśnie przy tej pierwszej części, miał kłopot i o ile dobrze pamiętam, ja mogę teraz coś tutaj zmyślać, więc skorygujcie mnie, proszę mnie nie traktować tutaj jak wyrocznię jakąś, nie posyłać mnie do sądu za kłamstwo i tak dalej. Tak mi się wydaje, mówię to, co mi się wydaje, że on miał jakiś kłopot właśnie w tym tłumaczeniu. Natomiast miał już czas, zbliżał się czas, kiedy musiał oddać zlecenie i wtedy w ciągu chyba 4 czy 5 dni dokonał tłumaczenia i potem była już tylko korekta i taka mała, drobna estetyka. I on jest mistrzem. Uważam, że to jest mistrzostwo. To tłumaczenie Shreka na język polski jest absolutnym mistrzostwem. Absolutnym mistrzostwem. I teraz co zrobiłam? Taki eksperyment z moimi dziećmi. Najpierw oglądały sobie po angielsku ten film. Podczas kiedy tak, wydaje mi się, że <clears throat> w dużym stopniu angielski już zaczyna być dla nich pierwszym językiem, nie drugim. Natomiast emocjonalnie myślę, że cały czas jeszcze język polski jest językiem pierwszym.
I później dałam im ten film do obejrzenia po jakimś czasie oczywiście po polsku. I zaczęłyśmy rozmawiać, <clears throat> która wersja im się bardziej podobała. I uwierzcie, że moje dzieci stwierdziły, że naprawdę wersja polska jest o wiele bardziej zabawna. Jest o wiele bardziej śmieszna, na tyle, na ile one mogły to zrozumieć, bo oczywiście wiele tekstów tam było takich, których dzieci jeszcze nie ogarną swoim umysłem. Natomiast tak, więc dzieci, które są biegłe w obydwu językach, na innym poziomie trochę, w innych sferach, ale są biegłe w tych obydwu językach, obejrzały ten sam materiał i obejrzały właśnie w tych dwóch językach i one powiedziały, że jednak czują coś bardziej w tym, a nie w tym drugim. I tym chciałabym, tą puentą powiedzmy, chciałabym zakończyć. Naprawdę, słuchajcie, warto jest, żeby wasze dzieci znały wasz język. To jest ogromna frajda, kiedy możecie ze swoimi dziećmi rozmawiać właśnie w tym języku. Kiedy wiecie, że właśnie wasze dzieci wykorzystują ten język w sytuacjach, kiedy czują się niepewnie w społeczeństwie i właśnie poczucie bezpieczeństwa zyskują poprzez mówienie z wami w waszym języku. To jest niezwykłe, bo wy dajecie tym dzieciom ogromne poczucie bezpieczeństwa. Polskie dziecko w Polsce nie ma tego komfortu, ale polskie dziecko czy polsko mówiące dziecko za granicą ma właśnie taki komfort. I to jest niezwykłe. To dziecko potrafi ocenić poziom trudności języka. To dziecko w sposób naturalny rozwiązuje wiele konfliktów językowych, zarówno w jednym, jak i w drugim języku. Dlatego, że po prostu mózg tego dziecka i emocjonalność tego dziecka są na tyle rozwinięte, że naprawdę potrafi to dziecko fantastycznie sobie poradzić z językiem. Tyle. Tyle mojego. Bardzo dawno Wam niczego nie zaproponowałam. To jest nagranie pierwsze od bardzo długiego czasu i jest bardzo spontaniczne, więc nie spodziewajcie się, że znowu za jakiś czas będę Wam mówiła o czymś tam znowu, bo nie planuję tego. To jest naprawdę bardzo spontaniczne nagranie wynikające z mojego zamiłowania do polskiej muzyki, czym bardzo Was zachęcam, żebyście również takie zamiłowanie w sobie wzbudzili, bo myślę sobie, że warto. Życzę Wam wszystkiego dobrego, życzę Wam, żebyście byli w stanie, byli na tyle zdeterminowani, żeby przekazać Waszym dzieciom właśnie język polski w jak najbardziej naturalnej postaci, żebyście byli w stanie rozkochać te swoje dzieci i zaszczepić w nich troszeczkę właśnie taką chęć rozwijania języka, bo naprawdę jest to fantastyczna przygoda, jest to po prostu fantastyczna przygoda móc obserwować wasze rozmowy, móc być świadkami i uczestnikami właśnie takich dyskusji językowych z dziećmi, które są po prostu małymi jeszcze szkrabami, a już potrafią naprawdę wręcz teoretycznie mówić na temat języka. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie i życzę dużo słońca, dużo radości. Mamy już piękne przedwiośnie, więc niech tak będzie dalej i niech się ta pogoda nasza nam pięknie rozwija. Dużo uśmiechu Wam życzę. Pozdrawiam!